Dzień dobry, Michalina Mazur, podcast Ośrodka Studiów Wschodnich. W dzisiejszym podcaście porozmawiamy o Rumunii. Wielokrotnie mówiliśmy o tym kraju w naszym podcaście, ale dziś porozmawiamy o sytuacji ekonomicznej. Opowie o tym Kamil Całus, ekspert Ośrodka Studiów Wschodnich. Cześć Kamil.
Cześć Michalino.
To jest podcast Ośrodka Studiów Wschodnich.
Kamilu, co dziś dzieje się w Rumunii? Skąd ten kryzys?
O, cóż, dzieje się rzeczywiście bardzo dużo, chociaż mam wrażenie, że mówienie, że w Rumunii dzieje się dużo, to od kilku miesięcy eufemizm. Rzeczywiście mieliśmy do czynienia z trwającym od końca listopada, od początku grudnia poważnym kryzysem politycznym. Pamiętamy, bo znaczy mam nadzieję w każdym razie, że nasi słuchacze o tym pamiętają, nagraliśmy o tym nie jeden podcast. W grudniu dwudziestego czwartego roku Sąd Konstytucyjny anulował wybory prezydenckie, które ku zaskoczeniu wszystkich wygrał Călin Georgescu. Potem mieliśmy sporo zamieszania związanego z przygotowaniem ponownych wyborów. W międzyczasie zakazano Călinowi Georgescu uczestnictwa w tych wyborach. Zamiast niego na czoło, czy takim czołowym nacjonalistą antysystemowym stał się George Simion, który konkurował z Nicusorem Danem, burmi- burmistrzem Bukaresztu w tychże wspomnianych, powtórzonych wyborach. Więc generalnie naprawdę zamieszanie było sporo. Jeszcze w międzyczasie upadł rząd, co stało się między pierwszą a drugą turą majowych powtórzonych wyborów prezydenckich. Więc generalnie w, w pewnym momencie w Rumunii mieliśmy do czynienia z, z jakąś zupełnie kuriozalną sytuacją, którą e, bardzo dobrze podsumowywał jeden z e, dzienników, przy czym nie był to żart, po prostu stwierdzono fakt. Jeśli mnie pamięć nie myli, to nagłówek w tym dzienniku brzmiał: pełniący obowiązki prezydenta mianował pełniącego obowiązki szefa partii takiej i takiej na pełniącego obowiązki premiera i to wszystko było prawda. Znaczy jakby poziom niestabilności politycznej w Rumunii był tak gigantyczny, że główne urzędy czy główne stanowiska nie były obsadzone, nawet kierownicy głównych partii rządzących się zdążyli zmienić i przez jakiś czas stanowiska ich właśnie pełnili pełniące obowiązki.
Czyli mieliśmy trochę państwo pełniące obowiązki państwa.
Mieliśmy właśnie, tak, mieliśmy państwo pełniące obowiązki państwa. To wszystko się skończyło, bo w maju, siedemnastego maja rozstrzygnęły się wybory prezydenckie. Wygrał Nicusor Dan, czyli burmistrz Bukaresztu, o którym również nagrywaliśmy wcześniej, więc może nie wchodźmy za bardzo w detale, odsyłamy do naszego poprzedniego podcastu. Pan prezydent Dan, bo to pod jego auspicjami prowadzono negocjacje, no zdołał wypracować z partiami politycznymi jakąś nową formułę funkcjonowania koalicyjnego, czy też po prostu pod jego auspicjami doszło do powołania nowej koalicji. Ta rzeczywiście powstała pod koniec czerwca.
I mogłoby się wydawać na pierwszy rzut oka, że w końcu mamy prezydenta, że w końcu mamy większość, że wybory, jakiekolwiek przynajmniej planowane, daleko dopiero przed nami, bo najbliższe będą za trzy lata, więc wszystko jest dobrze. No ale niestety prawda jest taka, że to całe zamieszanie i jego rozwiązanie ostateczne, czyli stworzenie nowego rządu i obsadzenie stanowiska, pre-, stanowiska prezydenta, to jest tylko pierwszy krok na drodze ku opanowaniu, potencjalnemu opanowaniu problemów, które Rumunię dotykają, czy przed którymi Rumunia stoi. Teraz najważniejszą rzeczą, którą rząd musi w jakiś sposób, i to naprawdę musi błyskawicznie, mówiąc brzydko, zaadresować, jest kwestia sytuacji budżetowej czy sytuacji fiskalnej Rumunii. Otóż Rumunia od dłuższego czasu, tak naprawdę od roku dwa tysiące dwudziestego, błyskawicznie się zadłużała. I to naprawdę błyskawicznie, wystarczy sobie spojrzeć na, na liczby. W roku dwa tysiące dziewiętnastym stosunek długu do P K B to było, jeśli mi pamięć nie myli, więcej trzydzieści pięć procent. Świetny wynik w ogóle. Większość krajów rozwiniętego Zachodu zazdrościłaby takiego wyniku, szczególnie patrzę, nie wiem, na Włochy czy na Francję, gdzie ten dług przekracza sto procent. Ale nagle zaczęło się to zmieniać, zaczął ten dług wzrastać i w roku pięćdziesiątym, e, przepraszam, dwudziestym czwartym, e, mieliśmy ponad pięćdziesiąt procent, skąd, stąd to pięćdziesiąt, stąd ta piątka właśnie, e, freudowska. Mieliśmy już, e, dobrze ponad pięćdziesiąt procent i w, prawdopodobnie w przyszłym roku może to być nawet procent sześćdziesiąt. Czyli de facto dwukrotnie w takim wymiarze procentowym ten dług rumuński się e, zwiększył. Jednocześnie gospodarka rumuńska zaczęła dość mocno zwalniać, e, do tego stopnia, że w zeszłym roku to było bodajże, e, czyli w dwa tysiące dwudziestym czwartym zero przecinek dziewięć, zero przecinek osiem, w zależności od różnych źródeł, e, wzrostu P K B. Co dla Rumunii, znaczy to w ogóle jest wynikiem słabym, a dla Rumunii wyjątkowo słabym, bo ten kraj tradycyjnie przez ostatnie osiemnaście dwadzieścia lat rozwijał się w tempie trzech do czterech procent rocznie. Dlatego zresztą był uznawany przez wielu obserwatorów za no, taki rodzaj success story ekonomicznej transformacji Europy Środkowo-Wschodniej, czy w tym wypadku bardziej południowo-wschodniej.
Tak nawet mówiło się o tym cudzie gospodarczym.
Mówiło się, nazywało się często Rumunię tygrysem, zresztą nadal się go tak naprawdę trochę, ją tak naprawdę nazywa, tygrysem karpackim, który w sposób bezprecedensowy zdążył nadrobić gigantyczne zaległości, które miał wobec pozostałej części Europy. I rzeczywiście, jeśli spojrzymy na dane, to zobaczymy, że Rumunia dokonała niesamowitego progresu. W momencie wstępowania do Unii Europejskiej w dwa tysiące siódmym roku P K B Rumunii per capita w tak zwanym P P S, to jest standard siły nabywczej, wynosił około czterdziestu czterech do czterdziestu pięciu procent średniej unijnej. W tej chwili to jest siedemdziesiąt osiem procent, a te siedemdziesiąt osiem procent, żeby znowu to z czymś porównać, to jest mniej więcej tyle, ile wykazuje Polska i więcej niż wykazują Węgry. To Węgry są dla Rumunów szczególnie ważne, bo to jest państwo, które zawsze tradycyjnie Dla, dla Rumunów zawsze było tym państwem trochę bogatszym, a czasem nawet wyraźnie bogatszym. No już nie wspominam oczywiście o trudnej historii, która obydwa państwa łączy, a raczej dzieli. Rumuni zawsze w związku z tym na Węgry z pewną zazdrością patrzyli, a tu nagle dociągnęli do tego po- poziomu mm, rozwoju, którym dysponują obecnie. Wzrosły też w bardzo dużym stopniu pensje. Jeśli dobrze pamiętam, to wzrost był mniej więcej ośmiokrotny w, na przestrzeni tych wspomnianych osiemnastu lat. Znowu gigantyczny. Teraz średnia pensja w Rumunii to jest trochę poniżej ośmiu tysięcy złotych. One są mniejsze niż w Polsce, ale, no, ale już ta, ta różnica nie jest jakaś bardzo, bardzo duża. Oczywiście mówimy o pensji brutto. No tym niemniej to wszystko, co się działo, nie sprawiło, a może właśnie przyczyniło się do tego, że Rumunia w tych ostatnich latach błyskawicznie się zadłużała. I teraz dlaczego do tego doszło? No, w roku dwa tysiące dwudziestym stało się to, co stało się wszędzie na świecie, czyli wybuchła pandemia COVID dziewiętnaście i pandemia COVID dziewiętnaście pociągnęła za sobą oczywiście gigantyczne wydatki budżetowe. Po pierwsze chodziło o uruchomienie różnego typu programów pomocowych dla firm przede wszystkim. Nie mówię już nawet o dodatkowych wydatkach z budżetu związanych z ochroną zdrowia i tak dalej. Wiele państw się wtedy zadłużyło i zapożyczyło. Rumunia nie była tu wyjątkiem i w tych trzydziestu czterech procent, jeśli mnie pamięć nie myli, właśnie długu w stosunku do P K B, wskaźnik ten wzrósł powyżej, dobrze powyżej czterdziestu, chyba do czterdziestu pięciu mniej więcej, mniej więcej procent, co dalej nie byłoby jeszcze tragedią. Ale niestety COVID, mimo że powoli wygasał po roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym, ciągnął za sobą inne problemy. Po pierwsze, takim problemem związanym z kowidem był wzrost inflacji, co obserwowano również na, na świecie, przede wszystkim w krajach, w których właśnie uruchamiano te programy pomocowe. Wzrost inflacji pro-, generował taki dość naturalny mm, proces presji związanej z podwyżką wynagrodzeń. Dotyczy to również pracowników sektora publicznego i emerytów. Czyli w związku z tym, że mieliśmy COVID, mieliśmy programy pomocowe, mieliśmy te zamieszania czy zawirowania w gospodarce, należało zwiększyć i zwiększyła się inflacja, to rząd zaczął też zwiększać wydatki na emerytury, zwiększać wynagrodzenia w sektorze publicznym, no po to, żeby to nadgonić, czyli zaczął dalej zwiększać zadłużenie i zwiększać wydatki budżetowe. Potem przyszedł rok dwa tysiące dwudziesty, koniec dwa tysiące dwudziestego pierwszego, dwa tysiące dwudziestego drugiego. Pamiętamy, że wówczas jeszcze doszło do takich dość ostrych skoków na rynkach energetycznych. Mówiąc wprost, po prostu wzrosły rachunki za prąd i za y, gaz przede wszystkim, co z jednej strony doprowadziło do uruchomienia kolejnych programów osłonowych, tarcz i tak dalej, i tak dalej, znowu drenujących budżet, no a dodatkowo przyczyniało się także do zwiększenia presji inflacyjnej. No bo jak rosną ceny energii, to rosną także ceny wszystkich innych produktów i to tak naprawdę podnosi właśnie inflację. No a potem mieliśmy rok dwa tysiące dwudziesty drugi, dwudziesty trzeci, dwudziesty czwarty i obecnie dwudziesty piąty, czyli wojnę rosyjsko-ukraińską, napad rosyjski na państwo ukraińskie, który oczywiście odbił się na budżecie rumuńskim, tak jak na wielu innych budżetach, chociażby zwiększeniem wydatków na obronność. I to wszystko razem tak naprawdę doprowadziło do tego, że od tego dwa tysiące dwudziestego roku, od wybuchu kowida, Rumunia systematycznie zwiększała swoje wydatki budżetowe, nie będąc jednocześnie w stanie um, zwiększać w takim samym tempie wpływów do budżetu. No i to znowu, dlaczego nie było w stanie, nie była w stanie tych wpływów zwiększać? To z dwóch powodów. Po pierwsze dlatego, że Rumunia generalnie ma dość e, konkurencyjny, nazwijmy to w ten sposób, system podatkowy, przynajmniej na razie ciągle jeszcze ma. E, podatki w Rumunii są generalnie niskie, to jest około dziesięć procent w przypadku P I T u, czy około, no dokładnie dziesięć procent w przypadku P I T u, bo to jest P I T liniowy, szesnaście procent w przypadku C I T u. Bardzo niskie były też podatki od dywidend, bardzo długo, co zachęcało inwestorów.
No właśnie były, ponieważ dosłownie kilka dni temu to już się zmieniło.
Relatywnie niski był... Tak, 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 dokładnie. W połowie lipca e, ostatecznie parlament rumuński e, przyjął, czy właściwie, żeby być bardziej precyzyjnym, rząd rumuński przyjął, przejmując odpowiedzialność przed parlamentem, to jest taka specjalna procedura rumuńskiego prawa, która umożliwia na szybkie przepychanie różnego typu ustaw de facto bez udziału parlamentu. Znaczy parlament nie tyle przegłosowuje ustawę, co parlament jest stawiany przed faktem dokonanym. Jedyne, co parlament może zrobić, to przegłosować wotum nieufności dla rządu. Więc rząd takim rozporządzeniem specjalnym przyjął pakiet zmian podatkowych, które, no mówiąc najprościej, podnoszą podatki w Rumunii dość ostro jak na to, jak one funkcjonowały wcześniej. V A T wspomniany z, wzrósł z dziewiętnastu procent, czy wzrośnie w najbliższym czasie z dziewiętnastu procent do dwudziestu jeden procent, o dziesięć procent wzrosną akcyzy nakładane na paliwo, papierosy, alkohol, a to tak naprawdę te dwa podatki trzeba do siebie dodać, czyli jak mamy wzrost V A T u i do tego wzrost akcyzy, no to na przykład ceny paliwa czy, czy, czy alkoholu wzrastają bardzo wyraźnie. Ma zostać w najbliższym czasie zwiększony także podatek od zysków nadzwyczajnych obrotowy nałożony na banki. Do tej pory w Rumunii wynosił on dwa procent od y, tych dochodów właśnie. Teraz będzie to, będzie to cztery procent. Podatek od dywidend zostanie podniesiony. Generalnie rzecz biorąc, y, jest cały szereg tego typu y, podatków, które pójdą w górę i wiemy skądinąd, że to jest prawdopodobnie dopiero początek tej reformy, bo to nie wystarczy raczej do tego, żeby, żeby spowolnić proces zadłużania, wystarczy, ale żeby go zacząć cofać, żeby Rumunia mogła zacząć w końcu spłacać te zadłużenie, które wygenerowała w ostatnich latach. Więc można się spodziewać jeszcze, jeszcze większych zmian. Mówi się o dość ostrych cięciach, jeśli chodzi o zatrudnienie w sektorze administracji. Póki co wprowadza się inne kroki mające ograniczyć koszty, oczywiście także kontrowersyjne. Na przykład wprowadzono, czy zobowiązano nauczycieli do tego, żeby ich pensum lekcyjne, czyli liczba godzin wykładowych, które tygodniowo realizują, wzrosło o dwie w tygodniu za darmo de facto. Co oczywiście ogranicza koszty z punktu widzenia państwa, no ale w jest, jasny sposób jest też mało atrakcyjne dla samych, samych nauczycieli. Także no mamy, mamy do czynienia chyba z największą reformą podatkową od lat w Rumunii, reformą, która w jednoznaczny sposób jest i będzie postrzegana negatywnie przez elektorat.
Co jest o tyle ważne, że wprowadza ją, tą reformę, elita, która przecież przed chwilą ledwo utrzymała się u władzy. E, mam na myśli szeroko pojętą elitę e, proeuropejską, liberalną, opowiadającą się za utrzymaniem tego starego mainstreamowego kursu politycznego Rumunii, zarówno w wymiarze takim wewnętrznym, jak i w wymiarze międzynarodowym.
A luka vatowska w Rumunii jest ogromny problem z tym.
Tak, znaczy problem z podatkami do tej pory był taki, to był też jeden z powodów, dla których to zadłużenie tak szybko wzrastało i dla których te wpływy przede wszystkim do budżetu nie wzrastały wystarczająco szybko, było to, że podatki rumuńskie są co prawda niskie i no proste akurat nie są, ale, ale są niskie rzeczywiście, przynajmniej były do niedawna, ale są też nieściągane w dużej mierze. I luka vatowska w Rumunii jest jedną z największych w Unii Europejskiej, nie jest po prostu największą w Unii Europejskiej. Jeśli mi pamięć nie myli, to jest trzydzieści procent, czyli trzydzieści procent wszystkich należnych państwu wpływów z samego podatku V A T nie trafia do budżetu państwa. To dla porównania średnia unijna to jest jakieś osiem procent, w Polsce to jest trochę poniżej dziesięciu procent, jeśli mnie pamięć nie myli. Także my jesteśmy bardzo blisko tej średniej, Rumunia trzy razy, trzy razy wyżej. A to jest tylko jeden konkretny podatek, skądinąd wiadomo, że tych podatków, których w Rumunii nie daje się ściągnąć, czy, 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 czy ściąga się w ograniczonym stopniu, jest dużo więcej. Zresztą dlatego w ramach tej reformy, którą w tej chwili władze rumuńskie wprowadzają, oprócz podwyżek podatków i oprócz pewnych cięć, mówi się też o gruntownej przebudowie i reformie instytucji państwa odpowiedzialnych właśnie za egzekwowanie podatków. Szczególnie chodzi o A N A F. To jest Narodowa Agencja do Spraw, a, dosłownie to można przetłumaczyć jako antyoszustwowa, e, antifraud to się zresztą bardzo często po prostu w skrócie w Rumunii nazywa. Czyli to jest taki rodzaj rumuńskiej skarbówki na sterydach. To jest taka agencja, która dysponuje własną flotą samochodów, agentami. Oni co do zasady powinni właśnie jeździć po, wręcz sprawdzać firmy, przedsiębiorstwa i upewniać się, że płacą, że płacą podatki, bo oni się przede wszystkim zajmują jednak podmiotami gospodarczymi. No i wygląda na to, że ta instytucja, mimo że jest tak, tak duża i tak rozbudowana i dysponuje dość szerokimi właśnie kompetencjami, to chyba średnio się w tym wszystkim e, sprawdza i ona także zostanie w związku z tym poddana reformie. No ale nie zmienia to wszystko faktu, że w związku z tym mamy przed Rumunami bardzo poważne wyzwanie, które w oczywisty sposób nie spotka się z zadowoleniem społecznym, e, bo nikt nie lubi podwyżki podatków. Zresztą problem jest jeszcze inny. Problem jest też taki, że te reformy wprowadza rząd, który niewiele pod względem, czy większość parlamentarna, która niewiele pod względem swojego składu różni się od tej większości, która rządziła przez ostatnie, no nawet nie parę lat, ale de facto przez ostatnie trzydzieści lat. Mamy bowiem w obecnej koalicji zarówno Partię Socjaldemokratyczną, czyli postkomunistów, jak i Partię Narodowych Liberałów. Akurat premier Ilie Bolojan na przykład jest przewodniczącym tej, tej partii, czy wywodzi się z tej partii. I to są ugrupowania, które na zmianę w zasadzie rządziły Rumunią od trzydziestu lat, a na pewno rządziły Rumunią od roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego i to w koalicji, to znaczy dosłownie funkcjonowała koalicja tych dwóch ugrupowań, jeszcze na doczepkę Bywali tam rumuńscy Węgrzy z partii U D M R, Demokratyczny Związek Węgrów w Rumunii, takie ugrupowanie około pięć do sześciu procent, które reprezentuje właśnie mniejszość węgierską. Więc kiedy oni mówią wyborcom, że słuchajcie, no mamy kiepską sytuację, musimy podje-, podnieść podatki, patrzcie, mamy dług rosnący, Unia grozi, że nam wstrzyma wypłaty pieniędzy, zarówno funduszy strukturalnych, jak i funduszy z K P O, bo rzeczywiście to wszystko było możliwe i Rumunia, Rumunii groziło wstrzymanie funduszy. No to wyborcy, a szczególnie opozycja oczywiście, ale sami wyborcy słusznie pytali, mówią, no dobrze, to, to macie, ale macie pretensje, że, się, że mamy zadłużenie i że to się tak z systemem podatkowym, który, który sami żeście skonstruowali i to wy, dokładnie, wy nie potrafiliście tego rozwiązać, to przez was ten pań-, to państwo, które od roku dwa tysiące dwudziestego jest w, objęte tak zwaną procedurą nadmiernego deficytu, to jest taka właśnie procedura unijna, którą uruchamia się w sytuacji, kiedy państwo za bardzo się zadłuża.
Sami siebie krytykujecie,
I która, i która co do zasady powinna sprawiać, że z roku na rok takie państwo będzie zadłużało się coraz mniej, a Rumunia się zadłużała coraz bardziej. Tam zaczęło się, z tego co pamiętam, od trzech procent mniej więcej, czy trzech i pół procent w dwa tysiące dwudziestym roku, jakby rocznego deficytu wobec P K B, a skończyło się na dziewięciu przecinek trzech procent w dwa tysiące dwudziestym czwartym. Znowu, tak, deficytu wobec P K B w ujęciu rocznym. Więc Rumunia no, w żaden sposób sobie z tym nie radziła i odpowiedzialne za to są zdecydowanie te elity, które także rządzą teraz i które tłumaczą elektoratowi, że wszystkie reformy, które muszą wprowadzić, muszą wprowadzić dlatego, że ktoś wcześniej sobie z tym nie poradził. Więc te podwyżki, cięcia zatrudnienia, cięcia wynagrodzeń, zamrożenie na przykład podwyżek, bo to, czy, czy, czy podwyżek emerytur chociażby, to wszystko, co jest tam w tym momencie rozpatrywane, będzie negatywnie wpływało na popularność mainstreamowej elity politycznej i będzie stanowiło paliwo propagandowe dla sił antysystemowych, przede wszystkim dla partii A U R, to jest Związek dla Rzecz Jedności Rumunów, partii...
która już teraz ma poparcie czterdziestoprocentowe.
Dokładnie, ale to właśnie między innymi dlatego ma tak wysokie poparcie, że yy, on, jakby to poparcie dla A U R-u było na poziomie trzydziestu, trzydziestu paru procent, skoczyło do czterdziestu, kiedy zaczęto kłaść na stół pierwsze projekty reformy budżetowej. Przypomnijmy może naszym słuchaczom, że partia A U R to jest ta partia, której lider, czyli George Simion, przegrał ostatecznie, ale ledwo z Nicusorem Danem wybory prezydenckie właśnie w maju dwa tysiące dwudziestego piątego roku. I to jest partia, która zresztą dość systematycznie rośnie i zyskuje na popularności. W dwa tysiące dwudziestym zyskała około ośmiu procent, dziewięciu procent poparcia, pojawiając się zupełnie znikąd tak naprawdę na rumuńskiej, w rumuńskim parlamencie, bo wcześniej nie była tam notowana, nie miała swoich deputowanych. A w ostatnich wyborach w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym partia ta podwoiła swój stan posiadania, teraz ma poniżej dwudziestu procent.
W parlamencie. A czyli to mówimy o sytuacji z grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, teraz jesteśmy w lipcu dwa tysiące dwudziestego piątego roku i notuje ona według sondaży czterdzieści procent. Także widzimy jakby do czego e, zdążył doprowadzić najpierw kryzys polityczny, który w Rumunii się ciągnął przez pół roku, o czym wspominaliśmy, ten od grudnia do, no powiedzmy, czerwca, do ustabilizowania się sytuacji rządowej i do czego dodatkowo prowadzi e, konieczność wprowadzenia bolesnych reform w systemie fiskalnym Rumunii. No, zobaczymy, jak to będzie wyglądało, ale ta, w związku z tym ta, ta stabilność właśnie powołanej większości rządzącej i całej tej układanki politycznej liberalnej, która w tym momencie rządzi w Rumunii, mimo tego, co działo się w ostatnich miesiącach, no jest krucha, bo ewidentnie wzrasta niezadowolenie społeczne i kanalizuje się ono w ten sposób, że wzrasta poparcie dla ugrupowań radykalnych, szczególnie dla AUR-u, który jest partią no, antysystemową, chcącą ten system zmieniać, ale także partią eurosceptyczną, niechętną Ukrainie, co z naszej perspektywy jest ważne, partią, która jeśli przejęłaby władzę w Rumunii, może dość znacząco namieszać w tym, jak to państwo zachowuje się na arenie międzynarodowej.
Na początku naszego podcastu powiedziałeś, że najbliższe wybory w Rumunii będą w dwa tysiące dwudziestym ósmym roku, ale tak naprawdę patrząc na obecną sytuację, nic nie jest przesądzone. Czy spodziewasz się, możesz powiedzieć, czy coś się wydarzy, jak myślisz?
Szczerze mówiąc, myślę, że mimo wszystko nie. To znaczy, że nie będziemy mieli do czynienia z wyborami przedterminowymi. Z tej prostej przyczyny, właściwie z dwóch przyczyn. Pierwszą i kluczową przyczyną jest to, słuchacze polscy się mogą śmiać, ale w Rumunii to jest naprawdę ważne, że Rumunia nie ma tradycji wyborów przedterminowych. W Rumunii nigdy do tej pory, i mówię o współczesnej Rumunii, tej od roku osiemdziesiątego dziewiątego, nie doszło do przedterminowych wyborów parlamentarnych. Jakby panuje pewien zwyczaj, że robi się wszystko generalnie, żeby do tego nie dopuścić. Dyskutuje się i formuje czasem bardzo dziwne koalicje, ale robi się wszystko, żeby jednak wybory odbywały się w terminie i żeby ich nie powtarzać. I wydaje mi się, że ta zasada będzie też teraz ważną i, i będzie ona wpływała na, na to, jaka będzie dynamika w, wewnątrz koalicji rządzącej. Nie znaczy to, że rząd się nie rozpadnie, nie znaczy to, że koalicja się nie rozpadnie, bo takie rzeczy się mogą dziać i potem po prostu podejmuje się nowe dyskusje albo powstaje rząd mniejszościowy, ale wybory parlamentarne przedterminowe są postrzegane jako naprawdę jakaś kompletna ostateczność i do tej pory jeszcze nigdy nie miały miejsca, więc są trochę niewyobrażalne. A drugim powodem, dla którego nie spodziewałbym się tego, jest to, że no słabo, znaczy jakby nie, nie do końca miałoby to sens z punktu widzenia interesu partyjnego dla którejkolwiek z partii w tym momencie przebywającej w parlamencie. Znaczy, oczywiście oprócz AUR-u. No ale AUR o tym nie decyduje.
Wszystkie partie mainstreamowe w tej chwili straciłyby na wyborach przedterminowych, a nie zyskały. Więc dopóki tak to mniej więcej będzie wyglądało, dopóki żadna z tych partii nie dojdzie do wniosku, że jej się to opłaca, to nie widzę powodu, żeby miała się ona zgodzić na wybory przedterminowe. Jest teoretyczna możliwość, istnieje teoretyczna możliwość, że z takim pomysłem mogłaby w pewnym momencie wyjść Partia Socjaldemokratyczna, P S D, dlatego że Partia Socjaldemokratyczna jest w ogóle ugrupowaniem, które ze wszystkich tych mainstreamowych sił jest potencjalnie najbliżej dogadania się z partią A U R, ze Związkiem Jedności Rumunów. I tu może mały przypis, bo to się może słuchaczom wydawać trochę dziwne, że dlaczego postkomuniści mieliby się dodawać, dogadywać z nacjonalistami to radykalnymi. No właśnie dlatego, to znaczy cała specyfika komunistów rumuńskich polega na tym, czy postkomunistów rumuńskich polega na tym, że oni trochę czerpią jednak z tradycji czauszeskowskiej, a ta była nacjonalistyczna. Ona była oczywiście komunistyczna w wymiarze gospodarczym, ale i takim ideologicznym, ale Ceaușescu był politykiem bardzo nacjonalistycznym, czasem wręcz idącym w, takie, w taki turbo rumuński, czy wręcz turbodacki patriotyzm, włącznie z wymyślaniem em, historii Rumunii starożytnej na nowo. E, więc te narracje nacjonalistyczne, a czasem nawet eurosceptyczne, czy bardziej może mm, nie unikające konfliktów z Brukselą czy z Komisją Europejską, są gdzieś tam w D N A e, socjaldemokratów, więc oni teoretycznie mogliby ewentualnie być zainteresowani tym, czy mogliby argumentować w trakcie negocjacji z koalicjantami, że słuchajcie, nam aż tak bardzo nie zależy, my możemy iść na wybory i w razie czego dogadamy się z A U R. Tylko żeby tak się stało, to socjaliści też musieliby notować przynajmniej jakiś przyzwoity wynik w sondażach, a póki co sondaże pokazują, że e, ludzie, wyborcy są nimi, tak jak zresztą Partią Narodowych Liberałów, zmęczeni i chyba wynik, który oni w tej chwili sondażowo notują, jest jednym z najniższych w historii. To jest poniżej osiemnastu procent, co się naprawdę socjaldemokratom rzadko zdarzało. To jest partia, która zwykle z łatwością brała minimum jedną czwartą wszystkich głosów w wyborach parlamentarnych.
Tak jak wspominałeś, nagraliśmy już odcinki powyborcze o Rumunii, także zapraszamy do odsłuchania i zachęcamy do odwiedzenia naszej strony internetowej. Kamil, bardzo dziękuję za rozmowę.
Dzięki serdeczne.
Wysłuchali Państwo podcastu Ośrodka Studiów Wschodnich. Więcej nagrań można znaleźć na stronie w w w kropka o s w kropka waw kropka p l.